Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. E, Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który ostatnio, z tematem, który jest ostatnio w Austrii dosyć mocno komentowany i Austriacy mocno sobie zaprzątają nim głowę. Opowiem Wam również o dwóch Austriaczkach, które znam osobiście i to są dwie panie, które przechodzą właśnie w tym roku na emeryturę. Ich sytuacja osobista jest troszeczkę inna, ale to są też dwa ciekawe przypadki moim zdaniem, ale do tego jeszcze wrócę. <clears throat> A więc dzisiaj zajmiemy się programami emerytalnymi i generalnie sytuacją emerytów w Austrii. Chciałabym Wam przybliżyć to, jak tutaj ten system emerytalny wygląda, czy jest on podobny do polskiego, czy też nie, czy jest lepszy, czy jest gorszy, to już ocenicie sami. A więc, <clears throat> przechodząc do rzeczy, <clears throat> w Austrii mamy trzy sektory emerytalne. Ten program, ten program cały nie jest aż tak skomplikowany, jakby się mogło wydawać, więc myślę, że spokojnie każdy z Was zrozumie. I mamy tak, są trzy sektory. Sektor prywatny, sektor państwowy i sektor pracowniczych programów emerytalnych. Czyli, pre, czyli sektor drugi i trzeci to, jest, to są powiedzmy sektory bardziej prywatne, a sektor pierwszy to jest sektor państwowy, do którego należy większość tak naprawdę Austriaków. I teraz jak to wygląda w praktyce? Sektor pierwszy, czyli właśnie ten sektor publiczny, wszyscy zatrudnieni wpłacają, na, wpłacają miesięczne składki, czyli najlepiej myślę zobrazuję to przykład. Ktoś zarabia dwa i pół tysiąca brutto, dajmy na to miesięcznie, czyli z jego pensji pobierane jest dwieście pięćdziesiąt euro miesięcznie, które wpływa do państwowej kasy emerytalnej, plus trzysta dziesięć euro wpłaca pracodawca. I teraz tak, te pieniądze lądują w kasie, w publicznej kasie emerytalnej i one są dosłownie w tym samym roku, miesiącu wypłacane obecnym emerytom. Czy więc te pieniądze nie są nigdzie składowane, one się nijak mają do osoby, która, od której te składki są pobierane, to nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia, one są po prostu z automatu przekierowywane dalej do obecnych emerytów. I teraz wyliczyli, że na koniec roku łączna ilość tych składek wynosi trzydzieści siedem miliardów rocznie. Natomiast to, co jest de facto wypłacane emerytom, czyli jakby zapotrzebowanie dla, na emerytury dla emerytów, wynosi czterdzieści cztery miliardy, a więc mamy na minusie siedem miliardów. I teraz, żeby te siedem miliardów nadrobić, to tutaj już angażuje się państwo i to państwo jakby nadpłaca te siedem miliardów, tak, żeby, żeby do tych czterdziestu czterech wyru-, czterdziestu czterech miliardów wyrównać. I w ostatnich latach ten system e, funkcjonował w miarę dobrze, e, natomiast z biegiem lat e, widzą e, coraz wyraźniej, że ten system się nie sprawdza i on się również nie będzie sprawdzał w kolejnych latach. E, a dlaczego? Ano dlatego, że e, żyjemy coraz dłużej. E, jeszcze laty żyliśmy sześć lat krócej niż żyjemy obecnie, czyli długość życia z każdym rokiem tak naprawdę wydłuża się. Wiadomo, wszystko idzie naprzód, technologie, medycyna, lekarstwa i tak dalej, więc to powoduje, że ludzie po prostu tak szybko też nie będą umierać. A jeśli nie będą umierać, no to dłużej będą pobierać tę emeryturę. E, więc to się państwu nie do końca podoba, może brzmi to kuriozalnie, no ale tak to wygląda. Bo wiadomo, im ktoś dłużej żyje, tym więcej pieniędzy pobiera, natomiast sam już nie wpłaca żadnych składek, więc po prostu te pieniądze musi mieć. Więc będzie to miało skutki takie, że wiek emerytalny będzie wydłużony i to jest tak naprawdę pewnik, nie ma, nie ma tutaj też za bardzo innej możliwości. W Austrii wiek emerytalny wynosi sześćdziesiąt lat dla kobiety i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzny. Natomiast to nie jest wiek, który będzie w kolejnych latach, że tak, że tak powiem, stały i na, na stałym poziomie, bo za chwilę dla kobiet będzie sześćdziesiąt pięć i to już jest pewne, a dla mężczyzn prawdopodobnie sześćdziesiąt siedem, czyli tak jak to jest w Niemczech, chociaż w Niemczech jest jeszcze wyżej, bo zarówno dla kobiet i dla mężczyzn jest wiek emerytalny sześćdziesiąt siedem lat. I na tym oczywiście nie poprzestaniemy, więc nie wydaje mi się, że kiedy ja będę szła na emeryturę, czy osoby w wieku dzisiaj dwadzieścia trzydzieści lat, że te sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć lat będzie, będzie właśnie tą granicą emerytalną. I oczywiście drugi punkt, jaki prawdopodobnie również będzie zrealizowany, czyli zarówno wiek będzie podwyższony, jak i będzie zredukowana wysokość emerytury. Więc chodzi o to, aby, aby ci, którzy tą emeryturę będą otrzymywać, będą ją otrzymywać, aby, aby otrzymywali ją jak najniższą. Tutaj, słuchajcie, robi się problem, bo oczywiście ludzie chcą godnie żyć, również ludzie starsi i to jest naturalne. Na jakie byśmy Państwo nie patrzyli, każdy chce po tych czterdziestu czy ilu tam latach pracy mieć godne życie i zapewnić sobie przynajmniej podstawowe, podstawowe potrzeby. Więc to jest oczywiste, że oni się też w jakiś tam sposób martwią. I teraz opowiem właśnie <clears throat> o tych dwóch paniach, o których wspomniałam wcześniej. Obie Austriaczki mieszkają tutaj, <clears throat> z tym, że jedna jest w związku nieformalnym, mieszka z partnerem i ona się nie może już doczekać emerytury. Ona dosłownie przebiera nogami i rękoma, chce jak najszybciej na tą emeryturę przejść. Zostało jej tam dosłownie jeszcze kilka miesięcy, więc dosłownie patrzy tylko na kalendarz, wykreśla dni, żeby tylko na tą emeryturę już przejść i mieć spokój i korzystać z życia i tak dalej. Ja z nią rozmawiałam, ona powiedziała, że ona się absolutnie nie boi tego, że jej nie będzie stać na, na, na dalsze życie czy na opłaty, ponieważ ona się już zabezpieczyła jako młoda dziewczyna, gdzieś tam sobie pieniądze po prostu odkładała, więc ma oszczędności, które starczą jej na, podejrzewam, kilka lat. Do tego oczywiście dojdzie jej emerytura, do tego dojdzie jej ewentualnie jeszcze emerytura partnera, jeśli się pobiorą, bo to jest jeszcze jakby kwestia nie, niewyjaśniona. Natomiast no, ma on, z tego co mówiła, ma on dobrą emeryturę, więc też trochę by było szkoda, gdyby, gdyby ona ją straciła w razie jego śmierci. Ale to są jeszcze, powiedzmy, jakby sprawy prywatne. Ona też nie, nie, nie nastawia się aż na, na to tak bardzo, nie, jakby nie zależy jej aż tak bardzo na tym. Natomiast jakby jest to kwestia do ustalenia i do przedyskutowania między nimi. Natomiast jakby ona nie, czy się pobiorą, czy się nie pobiorą, nie ma to dla niej znaczenia aż tak dużego, ponieważ no, ona twierdzi, że jest jak najbardziej zabezpieczona i po prostu jako młoda osoba już o to zadbała. Więc to jest pierwsza pani, która, tak jak mówię, bardzo się cieszy na tą emeryturę i nie może się doczekać. I druga pani w tym samym wieku, one mają około sześćdziesięciu lat, sześćdziesiąt jeden być może. Więc druga pani również może, według prawa ma przepracowane lata, jak najbardziej może przejść na tą emeryturę. I ona się zapiera nogami, rękoma, żeby, je, żeby tego nie robić. Ona chce pracować jak najdłużej. Oczywiście to jest też nie, niemożliwe. Ona musi, osta-, ostatecznie musi podać, kiedy na tą emeryturę przejdzie. I ta pani jest, aha, również są, obie są bezdzietne, nie wiem, czy o tym wspomniałam. Ta pani mieszka sama. Nie wiem, czy, znaczy jej partner zmarł, nie wiem, czy to był mąż, czy to był partner, natomiast nie, nie żyje już. Więc jakby no jest zdana sama na siebie. I do tego jeszcze niestety miała ostatnio wypadek, w sensie po, poślizgnęła się w supermarkecie czy w kawiarni i po prostu coś jej się stało w nogę i chodzi o kulach, więc wiadomo, no jest to dodatkowy jakby minus, tak, teraz funkcjonowania, tym bardziej, że chce pracować, więc musi codziennie w tej pracy się stawiać. I ta pani jak najbardziej chce pracować jak najdłużej, ona się boi tej, tego przejścia na emeryturę.
ponieważ według jej relacji, tego co mi powiedziała, jej miesięczny dochód, jeśli na przykład przeszłaby z nim, z dniem dzisiejszym, jej miesięczny dochód zmniejszy się o pięćset euro miesięcznie, więc dla niej to jest dużo pieniędzy i, i ona no nie chce z tego rezygnować, więc dopóki pracodawca się zgadza i ją trzyma, to ona chce ten czas wykorzystać i przepracować jak najdłużej. Tutaj też jest tak, to jest też inaczej niż u nas, bo u nas osoba na emeryturze może się zatrudnić ponownie, może sobie szukać pracy i jakby tutaj nie ma jakiegoś, przynajmniej z tego co, co ja wiem, nie ma jakiegoś limitu, jeśli chodzi na przykład o zarobki. Natomiast tutaj jest inaczej, czyli yy, na przykład dajmy na to ta pani by mogła dalej pracować, yy, jeśli oczywiście pracodawca wyrazi na tą zgodę, na to zgodę. Oczywiście też nie, nie na pełen etat, tylko na, podejrzewam, kilka godzin w tygodniowo. Ale tutaj jest zapis, że nie może wtedy jej miesięczne wynagrodzenie przekraczać plus minus, bo nie wiem dokładnie jaka to jest kwota, ale to jest plus minus czterysta euro miesięcznie. Ponieważ jeśli przekroczy tą kwotę, to wtedy ta różnica będzie pobierana jej, będzie potrącona z emerytury. To jest jedna rzecz. No a druga rzecz, ona musi się również z tych powiedzmy, powiedzmy czterysta euro miesięcznie, które by zarobiła, normalnie rozliczyć na koniec roku, więc to podlega również opodatkowaniu i ona stwierdziła, że jej to absolutnie nie pasuje i, i takiej, takiej pracy dodatkowej powiedzmy nie, nie podejmie, jakby nie ma to dla niej większego sensu. Więc tak, więc to myślę, że to jest chyba ta taka zasadnicza różnica między właśnie systemem polskim a austriackim, że u nas nie ma jakiejś, jakiegoś limitu wynagrodzenia dla emeryta, natomiast no tutaj już jest konkretny, są, jest konkretna kwota podana. Co również myślę, że jest taka ciekawostka, obecnie w Austrii liczba osób, największa liczba osób w Austrii jest w wieku między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt lat. Czyli to jest dokładnie ten wiek, kiedy mogą sobie przejść na emeryturę. Tak jak wspomniałam, kobiety od sześćdziesiątego roku życia. Więc właśnie to są powiedzmy takie panie, o których wspomniałam. One, one już mogą przechodzić, jeśli tylko mają taką ochotę, jeśli oczywiście mają te przepracowane lata. No i teraz powiedzmy tak patrząc na nie, to są to nie są osoby chore, to nie są osoby, które powiedzmy, nie wiem, za rok czy za, za dwa um, pożegnają się z życiem. Oczywiście nikomu nie, tutaj nic złego nie życzę, tak, tak nie życzę, um, absolutnie. Jakby wiecie, o co mi chodzi, że to są kobiety zdrowe, one są bardzo energiczne, w pełni sił, więc, więc daj Boże jakim, im jak najdłużej. Natomiast patrząc na ten system emerytalny, no to te, te pieniądze skądś trzeba będzie brać. I tak jak mówię, no tutaj oczywiście od wszystkich, którzy pracują, Jest, są te, są te składki pobierane, natomiast no one nie są wystarczająco, bo nadal jakby na, w ogólnym rozrachunku państwo jest na minusie. Tutaj jeszcze jest kolejny problem, że to jest właśnie to, czego ja na przykład nie, nie widziałam w Polsce, że jak kobieta jest w ciąży, przechodzi na macierzyński czy tam na wychowawczy, natomiast no później zazwyczaj wraca do pracy na pełen etat. Tutaj wygląda to kompletnie inaczej. Tutaj zazwyczaj kobieta, która urodzi dziecko, ona już nie wraca na pełen etat, ona wraca na część etatu. Czyli na przykład dajmy na to w poniedziałek i we wtorek pracuje od godziny ósmej do dwunastej, a w środę pracuje na przykład od godziny ósmej do szesnastej, tak? Czyli powiedzmy, nie wiem, tam jest piętnaście godzin. Um, oczywiście są różne modele, to jest tylko jeden, jeden z przykładów, które, które znam i wiem, że to tak funkcjonuje. Niektórzy pracują trochę więcej, niektórzy, niektórzy pracują, znaczy mniej chyba nie, mniej chyba nie, nie, znaczy nie znam, nie znam takiej pani, która by mniej pracowała, ale pewnie też jest to możliwe. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle jest opłacalne, no bo w sumie co można, co można zrobić to w tak krótkim czasie. Mm, tak, więc, więc tego jest rzeczywiście bardzo dużo, bardzo dużo kobiet, które, które mają dzieci, właśnie takie modele wybierają. Nie znam żadnej Austriaczki, która, która ma dziecko i pracuje na pełen etat. Nie wiem, przez tyle lat, co tu jestem, jeszcze takiej pani nie spotkałam. E, tak, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ten sektor publiczny. E, jeśli chodzi o drugi, trzeci sektor, czyli powiedzmy te sektory bardziej prywatne, e, no to tutaj, słuchajcie, już trochę inaczej wygląda ta sytuacja, ponieważ to trzeba sobie wyobrazić tak, jakbyśmy mieli garnek, do którego wkładamy pieniądze e, i później rosną, rosną, rosną nam te pieniądze, rosną, rośnie nam liczba tych pieniędzy, powiedzmy, zebranych, do tego rosną nam odsetki i to trzeba patrzeć na to jak na mm, taką naszą prywatną własność, czyli to nigdzie nie jest wypłacane dalej, nikt tymi pieniędzmi jakoś szczególnie nie obraca, tak jak w tym właśnie sektorze publicznym, więc tak naprawdę to są pieniądze już dużo bardziej zabezpieczone, czy dużo bardziej pewne na, na, na koniec, na koniec miesiąca, czy na, na koniec, powiedzmy, ogólnego rozrachunku, niż ten sektor publiczny. Tak jak mówiłam, no z niego nie zostaje nic, bo on jest po prostu, te pieniądze są z automatu wypłacane dalej. I jest również w Austrii taki, taki przelicznik, że można sobie na przykład wpisać pensję, którą się zarabia na dzień dzisiejszy i wtedy jest wyliczona emerytura, jaka nam będzie przysługiwać. Natomiast no tutaj z tymi wylicznikami trzeba bardzo uważać, bo to nie jest żaden pewnik i praktycznie na dziewięćdziesiąt osiem procent ta kwota, która będzie podana w tym w tym wyliczeniu nie będzie się miała tak naprawdę nijak do, do tego, co, co będzie ostatecznie wypłacone. Więc tutaj również doradcy podatkowi, majątkowi i tak dalej doradzają, żeby absolutnie na te, na te kwoty nie patrzeć, bo, bo to po prostu nie będzie się miało jak. Tutaj jeszcze tyle będzie rzeczy zmienionych, jeśli chodzi o system emerytalny, że, że nie ma żadnych gwarancji, więc no tutaj też rzeczywiście jest, powiedzmy, duży, duży temat, jeśli chodzi o te emerytury i coraz więcej Austriaków się tym interesuje. Więc, więc tak, więc też postanowiłam właśnie opowiedzieć Wam o tym, bo myślę, że to jest to też dosyć ciekawe, żeby właśnie zrobić takie, takie podsumowanie, jak to wygląda w Austrii. Także tak, moi drodzy, także to by było na tyle. Myślę, że przedstawiłam Wam tak dosyć pokrótce, ale chyba zwięźle i jakby krótko i na temat, tak przynajmniej się starałam przedstawić Wam ten system emerytalny, abyście mieli takie podstawowe informacje, bo oczywiście można o tym mówić w nieskończenie i, i skomplikowanie, ale chyba też nie o to chodzi. Więc dajcie mi znać, jak Wy to widzicie, czy jest ten system, czy jest to system, który powiedzmy Wam, Wam odpowiada, czy jest on podobny do tego polskiego, czy, czy kompletnie jest to coś, co jeszcze nie jest jakby w Waszych kręgach zainteresowania. Ja myślę, że im wcześniej się ktoś zainteresuje swoją emeryturą i swoim w ogóle zabezpieczeniem na przyszłość, tym lepiej i nie ma co czekać. Natomiast też wiem, że jest to taki temat nie... No nie jest to temat sexy, może tak, nie jest to temat, który, na który ludzie chcą rozmawiać. Każdy myśli po prostu, no dobra, jakoś to będzie, coś tam, coś tam mi wypłacą, jakoś się przeżyje. Natomiast no tak optymistycznie, przynajmniej w Austrii, myślę, że w Polsce również to wcale nie wygląda, więc myślę, że im więcej o tym będziemy myśleć i rozmawiać, tym może szybciej znajdziemy jakieś rozwiązanie. Dobra. Także to na tyle z mojej strony. Dajcie mi znać, co, co Wy uważacie na ten temat. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. A my widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia. Buziaki, hej.